O tej milczącej obecności Boga to jeszcze chciałem nawiązać do Triduum Paschalnego, bo my mówimy, że w Wielki Piątek nie sprawuje się sakramentów. Tak chyba się mówi obiegowo.
I Wielką Sobotę.
A to chodzi o Wielką Sobotę,
Tak. Do liturgii Wigilii Paschalnej nie wolno sprawować sakramentów.
a liturgia wieczerzy, czyli ta Wigilii Paschalnej, to jakby już należała do niedzieli, czyli do, do świętowania.
Tak, to już jest święto Zmartwychwstania. To jest to właśnie takie wyjątkowe w sobotę, że tam jest milczenie Pana Boga całą sobotę.
I właśnie sobota jest dniem tego przebywania w tym Szeolu, kiedy Jezus głosi Ewangelię umarłym.
Od piątku po liturgii Męki Pańskiej. Rozpoczyna się taki okres do liturgii Wielkiej Soboty, kiedy jest Wigilia Paschalna. To jest czas bez sakramentów, czas bez, tak naprawdę bez Pana Boga. Tam, no myślę, że wielu słyszało takie coś jak sławny tekst Nietzschego Bóg umarł, myśmy go zabili. Niektórzy mówią, że to heretyckie i tak dalej. Mało kto wie, że to jest wzięte z liturgii Triduum Paschalnego, ze śpiewów. To jest cytat dokładny z niemieckich tekstów, który jasno pokazywał, że chodzi właśnie o coś takiego, o taki wymiar. No nie, że jest taki moment, kiedy Bóg staje się totalnie milczący. I to jest właśnie ten okres, ten moment w liturgii w ciągu roku, ale też bardzo często w naszym życiu może być.
Ksiądz Marek mówi, jak go pytałem przy stole, czy ma jakieś perełki do dzisiejszego tematu, <laughs> to mówi, że ma zawsze dylemat, jakie pieśni śpiewać na poświęceniu pokarmów. No bo Jezus głosi Ewangelię w Szeolu, no i, i czy to już wielkanocne zacząć śpiewać, czy jeszcze takie związane z męką pańską?
A może po prostu trzeba pomilczeć.
A może po prostu trzeba pomilczeć.
Bo znowu mamy takie właśnie myślenie, no nie, że musimy coś robić, akcja. A to jest chyba taki czas, kiedy właśnie trzeba totalnie się zatrzymać.
Ja pamiętam z pracy na parafii, że wtedy były czuwania z różnymi grupami przy grobie pańskim i kilka lat temu takim hitem tych wszystkich czuwań była ta pieśń czy piosenka Nic nie musisz mówić, nic. Odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. To było, to była rewelacja.
No i to jest chyba takie w punkt, no nie, wtedy. No to jest coś, co myślę, że warto sobie zaczerpnąć i pomyśleć wtedy, jak będziemy w kościele mówić wyznanie wiary o tym, że zstąpił do piekieł.
Nie sądzę, żebyśmy rozwinęli jakiś drugi temat.
No ja jeszcze mam, jak chodzi o ten temat, to takie coś, dlaczego Jezus był w stanie zstąpić do piekieł. Kiedy go umierał na krzyżu, to wołał: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Czyli tak jakby nawiązał do tych, którzy są właśnie tam w Szeolu. Nawiązał do totalnego takiego momentu w życiu, gdzie się traci taka świadomość obecności Pana Boga, a jednocześnie przez to, że to jest psalm, który kończy się uwielbieniem, pokazał, że on się jeszcze trzyma wiary. Że on na krzyżu w tym momencie wołania Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, jeszcze się trzymał Pana Boga i był jedynym, który się, który się utrzymał tak.
Mhm.
I dlatego on był w stanie, jak gdyby trzymając się jedną ręką Boga, drugą ręką wyciągać tych z Szeolu. I to jest też nawiązanie do tego, co mówiliśmy tydzień temu o krzyżu, Że krzyż faktycznie jest jedyną rzeczywistością, która łączy pogański świat, do którego też zalicza się Szeol, z boskim Panem Bogiem, czyli z całą boskością, z całą tą sferą świętości. I Jezus rozpięty na krzyżu to jest ten, który właśnie połączył jedną rzeczywistość z drugą. I taki mi się obraz zrodził, bo tego nie czytam nigdzie, ale że to jest takie dwie ręce. Natomiast jeden z pisarzy powiedział tak bardzo mocno, że to Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, to jest modlitwa z głębi piekieł. I to jest też takie fajne, że, że Jezus jak gdyby się modlił właśnie w imieniu tych wszystkich, którzy jeszcze tam są, bo my często patrzymy na Jezusa, który zbawia z perspektywy tych, którzy byli wokół, nie, wokół Niego, no nie? Nawet myślimy w takich kategoriach zawężonych, że to są tylko ci, których On wybrał, którzy Jego wybrali i tak dalej. A tu jest pokazane, że On wtedy nawet się modlił razem z tymi, którzy są już umarli, no nie? Są w Szeolu.
Mhm. Nawet się zastanawiałem, czy jak Jezus kiedyś wspomina, mam jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni, czy on sobie nie myśli właśnie o świecie umarłych.
Myślę, że też.
Ktoś to mówi, że może chodzi o inne wszechświaty czy inne światy, gdzieś tam odkryjemy cywilizację. To też byłoby świetne zaskoczenie, jak przyjeżdżają powiedzmy z innej planety kiedykolwiek tam w przyszłości i mówią, to jak to? To nie znacie objawienia? No Jezus, nie?
No, no, mogłoby tak być. Znaczy my mamy bardzo zawężony wzrok, no nie? To też może jest dobra okazja, jak mamy takie, taki moment w wyznaniu wiary, który nas może otworzyć na trochę szersze patrzenie, że warto patrzeć z takiej bardzo szerokiej perspektywy na objawienie, że ono się nie zawęża do niczego. Ma taki wymiar nie tylko kosmiczny, ale w ogóle przenikający całą rzeczywistość.
Skoro w czasie dzisiejszego spotkania poruszyliśmy tę pierwszą część tego przewidzianego na dziś fragmentu, to na koniec może bym podzielił się książką, którą przyniosłem dzisiaj. Tytuł Żywy czy martwy? Sens zmartwychwstania Jezusa. Daniel Clark jest autorem tej książki. Kupiłem ją kiedyś, ponieważ wstęp jest genialny. Zafascynował mnie. Czy pozwolisz?
Chcesz zrobić takie małe, co będzie za tydzień, tak?
Tak, zapraszam serdecznie.
<laughs> Mów, mów. Czy też czytaj.
Urodził się w mało znanej wiosce. Jako niechciane, nieoczekiwane dziecko niezamężnej wieśniaczki. Do trzydziestego roku życia pracował fizycznie. Potem przez trzy lata był wędrownym nauczycielem i cudotwórcą. Tysiące ludzi poruszył swoją nauką, tłumy zbierały się, aby go słuchać. Jego biografowie mówią nam, że w czasach, gdy nie znano jeszcze współczesnej medycyny, potrafił wyleczyć wielu ludzi mocą swojego słowa lub dotykiem. Chorzy zaś pokonywali wiele kilometrów, czasami niesieni przez innych, aby mogli się z nim spotkać.
Podoba ci się?
No.
Bierzecie? <laughs> Nigdy nie powierzono mu żadnej władzy, ani nie miał rzeczników prasowych, którzy zainteresowaliby jego osobą międzynarodowe środki przekazu. Nie studiował na uniwersytecie, nie ukończył żadnych szkół, ani nie podróżował do odległych miejsc na świecie. Nie dokonał niczego, z czym zwykle łączy się słynne osobistości. Nie posiadał żadnych referencji, tylko własne. Miał zaledwie trzydzieści trzy lata, gdy fala opinii publicznej zwróciła się przeciwko niemu. Jego przyjaciele zniknęli, a tłumy zaczęły domagać się jego śmierci. Ręce i nogi przybito mu do drewnianych belek i powieszono go pomiędzy dwoma kryminalistami. Kiedy umierał, żołnierze, którzy wykonywali egzekucję, zagrali w kości o jego ubranie, jedyną rzecz, jaką posiadał. Od tego czasu minęło dwadzieścia wieków, a jednak on wciąż jest o wiele bardziej znany niż ktokolwiek inny, kto chodził po ziemi. Wszystkie armie, jakie kiedykolwiek walczyły na świecie, całe lotnictwo, jakie bombardowało miasta i wioski, wszyscy posłowie, jacy kiedykolwiek zasiadali w parlamentach, wszyscy prezydenci i królowie, jacy kiedykolwiek rządzili, wszyscy razem zebrani nie mieli tak wielkiego wpływu na życie ludzi na ziemi, jak on ma.
Rozumiem, że to jest wstęp do tego, że zmartwychwstał.
Tak, tak. Serdecznie zapraszam za tydzień.
Może być ciekawie.
Książka ma i obrazki, i wiele świetnych tematów podejmuje.
Taka lekka beletrystyka, tak?
Zdjęcie oczywiście poniżej.